Hej, jeżeli kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak zrobić komendę wykrzyknik S O, czyli tak zwany shout out, którego możesz używać po rajdzie na Twój kanał, kliknij ten plusik, a ja za chwilę pokażę Ci, jak to zrobić. Oczywiście przechodzimy do StreamElements. Klikamy Go to Dashboard. Następnie z menu wybieramy Chatbot, Chat Commands, Custom Commands i z prawej strony mamy przycisk Add New Command. Teraz w nazwie komendy wpisujesz S O, tak jak na przykład popularnie używają tego różne osoby, lub cokolwiek, co chcesz, żeby było Twoją komendą. Ja używam wyrazu polecam. I następnie w tym miejscu wpisujesz treść komendy. Przejdziemy teraz do komendy, której ja używam. Będzie nam po prostu łatwiej. Jak widzisz, moja komenda nazywa się wykrzyknik polecam. Komenda składa się z fraz polecam, dolar, nawias taki z dzióbkami i w środku musi być jedynka. Później jest informacja o tym, jaki jest link do kanału tej osoby, a następnie na samym końcu wywoływana jest kategoria, w jakiej ostatnio ta osoba grała. Wszystkie te komendy wrzucę w komentarzu, żebyście mogli sobie łatwo y, skopiować. One będą też dostępne w Discordzie, do którego link macie w bio. Taką komendę zapisujecie i później możecie jej spokojnie używać. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. Wpisujemy wykrzyknik polecam i na przykład i jak widzisz, pojawił się link do kanału wraz z kategorią, jaka ostatnio była grana przez tą osobę. Wielkie dzięki i do zobaczenia w następnym tutorialu. Cześć!